Słuchajcie, ta skała jest twarda jak moja czaszka. Nie ma szans, żeby ją złamać. To jest prawdziwa zasada. Mój rap jest ostry jak diament. A beat to beton, nie ma dla mnie przeszkód, jestem silny jak tytan. Uderzyłem w rytm jak młot w kowadło, czujesz ten huk. Moje flow jest niepowtarzalne jak tsunami brzeg. Nie ma miejsca na wątpliwości, moja skała jest flow jest niepowtarzalny jak tsunami w brzeg. Nie ma miejsca na wątpliwości, moja skała jest twarda jak skała, jak skała, jak mur, który jest nie do zdarcia. Skała, skała, tak twarda jak moja czaszka. Nie ma na niej żadnych rys, to jest prawdziwa klasyka, nie ma dla mnie żadnych granic, jestem wolny jak wiatr. Mój rap to eksplozja, która rozbija świat. Słowa lecą z mojej paszczy jak kule z karabinu, mój styl jest unikalny. Nie ma na niego żadnego klonu, jestem mistrzem w swoim fachu, to jest mój świat. Nie ma na niej żadnej słabość, tylko siła i moc. Skała jest skała, tak twarda jak moja czaszka. To jest prawdziwa klasyka, nie ma dla mnie żadnych granic. Jestem wolny jak ptak, mój rap to eksplozja, która rozbija świat. Niech się trzęsie ziemia, niech huczy ocean, mój rap jest niepowtarzalny, to jest prawdziwa rewolucja, nie ma dla mnie żadnych ograniczeń, jestem wolny jak wiatr, mój styl jest niepowtarzalny, to jest prawdziwy dar. Skała, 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 tak twarda jak moja czaszka, nie ma dla mnie żadnych rys, to jest prawdziwa klasyka, nie ma dla mnie żadnych granic, jestem wolny jak ptak, mój rap to eksplozja, która rozbija świat, yo. To jest moja skała, twarda jak czaszka, nie ma dla mnie żadnych rys, to jest prawdziwa klasyka, niech żyje rap, niech żyje wolność, niech żyje siła, jestem tu, żeby zmiażdżyć wszystko, co stoi mi na drodze. Yo, słuchajcie, ta skała jest tak twarda jak moja czaszka, nie ma szans, żeby ją złamać, to jest prawdziwa zasada. Mój rap jest ostry jak diament, a bit to beton. Mój rap jest ostry jak diament, a beat to beton. Nie ma dla mnie przeszkód, jestem silny jak tytan, uderzam w rytm jak młot w kowadło, czujesz ten huk, moje flow jest niepowtarzalne jak te tsunami brzeg, nie ma miejsca na wątpliwości, moja skała jest tak twarda jak skała, jak skała, jak mur, który jest nie do zdarcia. Skała, skała, tak twarda jak moja czaszka, nie ma na niej żadnych rys, to jest prawdziwa klasyka, nie ma dla mnie żadnych granic, jestem wolny jak ptak, mój rap to eksplozja, która rozbija świat. Słowa lecą z mojej paszczy jak kule z karabinu, mów, to jest mój świat, nie ma miejsca na słabość, tak.